Odkładamy na miejsce, idziemy teraz coś innego szukać, dobrze? Ładnie się pobawiłaś, wiesz? Bardzo ładnie oczka patrzyły i bardzo ładnie się koncentrowałaś, no. Coś innego teraz. Idziemy coś innego. Odkładamy na miejsce. Co byś teraz chciała? Chodź. No. Chodź, pokaż mi. Chcesz ty mi pokazać? To wchodź. Któro chcesz? Pokaż mi, któro chcesz. No, któro? Czy jeszcze wyżej chcesz dostać? Jeszcze wyżej? No, któro chcesz? Pokaż mi. O to chcesz, tak? O dobrze, to ja to zdejmę, no. O tym chcesz się pobawić, tak? To chodź. No, to chodź. Daj, chodź na rączki, bo tutaj jest, nie sama nie wyjdziesz. Opa, opa. No, chodź się razem pobawimy. Czekaj. Play-Doh. Tak, o, przepraszam. No. Zobacz, tu mamy foremki do robienia różnych form. Mamy motylka, mamy gwiazdkę. Tutaj mamy, zobacz co my tu mamy, Scarlett. Mamy tutaj różowy kolor, brązowy, jakiś pomieszany. I te też troszeczkę już są pomieszane. Dobrze. No to tak, którego ci otworzyć? Który? Pokaż paluszkiem, który chcesz. Ten? Dobrze. Otworzymy ci ten. Patrz, o tak się otwiera, zobacz, o tak o. Tak. I hopsa, otwarte. Próbujemy się bawić, zobaczymy, czy to działa jeszcze, bo już dawno się tym nie bawiliśmy. Chyba działa. Chyba działa, Scarlett. Chyba jeszcze działa. Jeszcze się klei. No. Scarlett, pamiętasz? Bam! Pamiętasz? Tak jak się robiło. Bam! Mhm. Zobacz. I co się robiło wtedy? Foremka. I ciśnijmy mocno. Patrz tak. No mocno. O tak. Zobacz. I co nam wychodzi? <gasps> Gwiazdka nam wyszła. Widziałaś? Gwiazdka. Zobacz. I masz gwiazdkę ładną. No. Podobało ci się?
Robimy wałek. Robimy wałek, patrz. Widziałaś? Zobacz, wałek zrobiony. Chcesz jeszcze jeden kolor? Otworzyć ci nowy? Ale daj mi rączkę. O tak, zobacz. Spróbuj zrobić tak jak ja. Który ci otworzyć? Ten, ten, ten czy ten? O ten? O ten czy ten? O ten, dobra, no. Proszę. Świetnie. Tak, ładnie to robisz. Tak, musisz troszeczkę zmieść, bo to jest... Od dawna nie używaliśmy tego Scarlett. To jest ok, to jest ok, to tylko trzeba troszeczkę bardziej pognieść, wiesz? Teraz spróbuj. Zobacz, teraz już jest miękkie, no. Spróbuj teraz. Zrób. Bam! Bach! No. Tak, zrobimy motylka. Daj. Tak zrobimy. Formujemy talerzyk. Patrz, mamy talerzyk. Zobacz, motylek teraz. Mocno przyciskamy. Razem. Mocno. Tak. Mocno. O tak. Widziałaś? Patrz. Co nam wyjdzie? Motylek. Zobacz, motylek. Widziałaś? Zobacz, jaki ładny. Proszę, motylek dla niuni. No. Zobacz, masz gwiazdkę i masz motylka. Widziałaś, jak ładnie? No. Który teraz? Podobało ci się? Tak. <laughs> Zobacz, teraz robimy tak. Zrobimy wałek, wałkowanie. Daj mi rączkę. Patrz, o tak o. Musisz troszeczkę poczuć, jak to działa, wiesz? Patrz, o tak, mocno, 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 mocno. Mocniej przyciskamy. Widziałaś, jak ładnie? Tak. Super, nie? Brawo, Scarlett, sama teraz już to robisz, no tak. No ładnie, ładnie to robisz, szybko się nauczyłaś. Świetnie, tak. Który teraz? Ten, ten, ten czy ten? Który otworzymy?
No, który byś chciała? Chyba że chcesz, żebyśmy spakowali do środka o te, które się zostały nam tutaj. Czy nie? Nie? Jeszcze nie. Powiedz, jeszcze nie, tatusiu, za wcześnie, tak? Bardzo się fajnie bawię, tak? I to super. I co teraz zrobimy? Zrobimy jeszcze motylka? <laughs> Pić? No tak, kubeczek do picia, ale ten jest brudny. Zobacz, to zrobimy z tego motylka, Scarlett. Mamy gwiazdkę z niebieskiego koloru. Pić, tak, pić. Pić, tak. Pić. Tak, ładnie, Scarlett. Oj, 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 jak ładnie pije dziecko. Zobacz. A kto mi pomoże zrobić motylka? Tak, ale ktoś się ładnie... Zobacz, motylek. Mocno naciskaj, daj rączkę. <laughs> Ślicznota. Oj, mała ślicznota. A daj rączkę. Mocno naciskaj. Co nam to wyjdzie? Widziałaś? Zobacz, Scarlett, zobacz. Odrywamy. Widziałaś? Zobacz, odrywamy. Scarlett. A zobacz, co nam wyszło. Motylek. Chcesz motylka? Proszę. No. Tutaj masz, tak? Ale to nie jest do jedzenia. To nie jest am-am. My robimy koniec. Scarlett. Brawo! Bam! Bam! Scarlett, no to ja proponuję, żebyśmy już zakończyli, wiesz? No, zrobili koniec. Zobacz. Scarlett, pomożesz mi? Odłożymy na miejsce. Zobacz, weź motylka. Tak. I patrz. Bam. Bam. Drugi kawałek żółtego został. Zobacz. Bam. Oczka patrzą. Bam. Zamykamy. A gdzie jest zatyczka? Aha, jest tutaj zatyczka. Aha, ty masz swoje pomysły, tak? Do noska przyklejasz.
Pięknie, daj. Pięknie to zrobiłaś, pięknie otwierasz, no. Zobacz, tak o. No, otwieraj sama. Otwieraj. Zobacz. Brawo. No i co teraz robimy? Scarlett, chyba coś zmieniamy, co? Zmieniamy, zobacz. Pomożesz mi? Daj. Wiesz to, chowamy to. Znajdziemy coś nowego, no coś nowszego i ciekawszego. Patrz, zamykamy. Ten zielony włożymy do drugiego. Tutaj wkładaj, bam, koniec. Koniec. Pomóż mi posprzątać. Do buzi nie. To nie jest do buzi, Scarlett. A muszę zamknąć. Zamknąć. Mocno. Bam. Bam. Brawo, ładnie zamknęłaś. I chowamy do środka, tak? Układamy tutaj. Bam. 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 Źle to zrobiliśmy, oczywiście. Bo one powinny pójść tutaj. O tak o. O tak. Układamy, tak? No, o tak ładnie je Scarlett odkładamy na miejsce. Tak. Wkładamy tutaj. Motylek, gwiazdka. Idziemy szukać czegoś nowego? Chodź. Chodź, daj rączkę. Chodź. No. Chodź, to wysoko. To wysoko, bo to jest coś, co ty możesz łatwo znaleźć. Mi cię to bardzo interesuje. No, chodź. No, pokaż mi, co teraz byś chciała. Co teraz byś chciała? Pokaż mi. Czekaj, bo to nam przeszkadza. Co? Co byś teraz chciała? No. Aha, tam to farbki. Dobra, farbki na samej górze. Dobry wybór, no. Farbkami się dawno nie bawiliśmy, tak? Ładnie, ładny wybór, Scarlett. Farbkami się pobawimy teraz. Tak, oczywiście, że tak.